I witam serdecznie. To już jest dzień, w którym Charlie, A K A Czarodziej, będzie miał swoje pierwsze koty za płoty na treningu siłowym. Trening! Trening jest ważniejszy! Nie narzucamy tutaj bardzo dużej ilości serii, nie narzu- narzucamy tutaj dużego obciążenia. Będziemy pilnować techniki, tak by nie zrobił sobie krzywdy. E, przede wszystkim będziemy starać się nauczyć go e, wzorca ruchowego i nad tym będziemy na początku pracować.
Dziś pierwszy trening. Jestem podekscytowany.
Ja w swoim naturalnym środowisku, Czarek pierwszy raz.
Ja nienaturalny.
<laughs> W nienaturalnym to może i ja jestem? Czarek raczej w naturalnym.
Ty jesteś nienaturalny po prostu.
Ja? Naturalnie jestem naturalny. Proszę bardzo, rozgrzeweczka, krążenia, pyk. Tylko pamiętaj, nie szarp, lekkie krążenia. Masz rozgrzać stawy, a nie uszkodzić. Skłoń. Popatrzcie, Czarek, A K A człowiek szpagat.
Nie, to jest nie.
O proszę, jaki wie jak robić. On pan.
Pięć fighter jest.
Słuchajcie, wy się go bójcie, patrzcie co on ma, kurwa. Fighting Club. Uj, uj, uj. Ale mam dzisiaj chrypę, jasna pała. Bioderka, pa, pany, rozciąganie na koniec. Nigdy nie rozciągaj się przed.
Tak?
Tak. Tak jest, dobra. I zrób pozycję do przysiadu i zejdź na dół. Sprawdzimy mobilność twoich stawów. Tak jest. Patrzcie, panie, plecy wyprostuj. Super. Nie bujaj kolanka na zewnątrz i zrób dwadzieścia takich przysiadów, rozpychając kolanka na zewnątrz, nie, nie bujając się. Na zewnątrz, tak. Popatrzcie, tutaj będzie dużo mniej roboty. Czarek ma mobilne stawy. Czyli panie, to jak na dopingu, brachu. <laughs> Pierwsze ćwiczenie, przysiad, popatrzcie. Po trzech minutach nauki elegancko. Bliżej sobie ręce złap. Ściśnij łopatki do góry, na prostych nogach, hop, krok w tył. Jest bezpiecznie. Powolutku w dół, hop.
Gruby, hop!
Cyk i góra. Sama sztanga, uczymy się wzorca ruchowego. A że Czarek nie ma z tym problemu, to od następnych treningów będziemy wrzucać pełen zakres ruchu, ass to the grass i to jest najważniejsze.
Zamówicie ci mówisz?
Dobra, Czarek, kolejne ćwiczenie.
Śpiewa, to jeszcze nagrywa.
Siema.
No dawaj Czarek, dawaj Czarek.
A ten pan mnie uczy śpiewać.
A ten mnie uczy trenować.
Ale macie dobry zespół. Dobra, przechodzę.
Dobra. Kolejne ćwiczenie. Ściąganie drążka wyciągu górnego na plecy, na ten plegar, patrzcie. Tak jest, Czarek mocno z łopatek. Elegancko, szefie. Kontroluj ruch, nie szarp, nie jak robot. Super. Pertrakcja, rotacja, hemoglobina, tak?
Taka sytuacja.
Czarek, jak plecy? Jak się czujesz, już, już są duże?
A nie widzisz?
O kurwa, jakie plecy. To jest plegar.
Kolejnym ćwiczonkiem mamy ćwiczonko na klatkę piersiową. Dzisiaj użyjemy sobie maszynki, e, ponieważ siłownia jest oblegana i nie ma wolnej ławy. Ale to nic, pan pod kontencik pompuje. Póki co podstawkę na moje kwiatki, ale później będzie klata. Dobrze, Czarek. Pchej! A liczysz pan?
pięćset dwadzieścia dziewięć.
Dobra. Bardziej na boki. W płaszczyźnie łopatki. Dłonie trzymają ciężar, podnosimy sami barkami. Tak jest. Patrzcie, jak te bary rosną. Shake your body. I na koniec czarodziej robi brzuch. Cyk. I tak wsiadam na... Teraz tak pod kontencik. Lecimy. Pozycja, wdech, wydech, łokcie równo. Patrzcie, jak tu się kraty robi. Serio, jak, jak odczucia?
Pić mi się chce. Zmęczyłem się. Kurwa, i się splułem. I czuję się dobrze.
Lecimy, kurwa. Dawaj, przypnij pizza. To, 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 no dawaj, przypnij, przypnij.
Trochę, trochę się jeszcze wstydzę.
Pokaż, bo to będzie, wiesz, porównamy pierwszy film z ostatnim. Patrzcie, jest potencjał. Dzięki za trening i widzimy się w kolejnym odcinku w SkillZaSkill.
To ja dziękuję. Kill, tu, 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 tu.
Jem kabanowski z polecenia Michała. Nie ma się co bać. Lecimy z tym na ostro. Pozdro.